Co, witam was w kolejnym dniu. Piękna pogoda. Tylko że wietrznie, więc nie wypłyniemy. Idziemy sprawdzać, jak tam nasze kraby. Przegrzebiszcza będziemy zaraz jedli. Ale najpierw, bo jesteśmy strasznie głodni, zjemy po jednej kromce z, z ich nutellą, czyli z tym nugatti. Yy, ponieważ chcemy zaspokoić głód i potem robimy przegrzebiszcza, ale jeszcze najpierw klatka. Tutaj jest nasza klateczka. O! Przywiązana porządną linką, sznurkiem. Wyciągaj, tata, proszę. Jeszcze pokaż, co się złapało. Albo nic. Też jestem ciekaw. To podobno duże kraby łaziły.
To się wciągnęło pod...
No ty... Ja pierdzielę!
Ja cię kręcę.
Co to jest?
Ile mamy krabów? Masakra.
No nie, no my to... Ta, wypuszczać.
Nie, bo one też mają jakiś wymiar.
My już zjedliśmy śniadanie, czyli... Znaczy jeszcze nie śniadanie. Zjedliśmy kanapki z, z nutellą. Idziemy na mały hike. A potem będziemy robili przegrzebki, ponieważ te większe kraby będziemy jedli. I je trzeba do tego wiadra, gdzie są przegrzebki, wrzucić. Więc najpierw trzeba zrobić przegrzebki, je zjeść, a potem dopiero można się zająć krabami. Niestety jest zbyt stromo jak na moje Nike. I mamy buty. Tata sobie jako jedyny wziął górskie. Więc idziemy na zmianę ekwipunku, bo jest też za gorąco. My mamy swetry. Gorąco nam.
Czyli tata jako jeden
Wracamy. Ekwipunek mam już zmieniony, butki. Jesteśmy w krótkich rękawkach, nie widać już bluzy. Takie mamy na razie piękne widoki, a jeszcze trochę nam zostało. My już wróciliśmy z hajku. Niestety nie doszliśmy na górę. Zaczęło się robić tak hardkorowo, że martwiłem się o swoją mamę, czy czasem nie, nie przewróci się i o siebie, bo naprawdę był hardcore. Na filmach tego nie widać, na zdjęciach tego nie widać, więc niestety. Ale byliśmy i tak wyżej jak wczoraj. Myślę, że teraz idziemy robić przegrzebiszcza i wybieramy trzy największe kraby, no bo trzeba też coś z nimi zrobić. Nie, że się tylko do klatki męczyły przez całą noc, siedziały w klatce. Ponad sto krabów chyba złapaliśmy. Dużo małych, du- bardzo, bardzo dużo średnich i kilka dużych, ale był jeden taki czerwony. Więc co? Idziemy. Właśnie idziemy po nasze krabiszcza.
Niestety okazało się, że nie mamy szczypiec, więc pożyczyliśmy sobie z kuchni. Mhm. Już to chodzimy.
O, ławica tutaj stoi jakaś. O, tu mała barakuda płynie.
Co to było? A,
Tu,
Co to jest?
to coś.
mała barakuda.
To coś.
O, fajne. To takie podróż?
Niestety na kamerze nie widać. Ty patrz, jaka tu jest ławica. Tu też nie widać. Widać nasze krabiszczury. No, duże krabiszczo. Niektóre są. A niektóre to takie malutkie.
Dobra, kręcisz tam coś, ale się poskręcała, ten kość się poskręcał.
Czekaj chwilę. Miłosza, coś musisz odsunąć. Czy ty będziesz kręcił?
Ja kręcę już dawno.
Aha.
Niech ci nie ciepną.
Chcesz to zrobić?
Nie. To dlatego tam było takie grube.
Aż się zawinął. Skręcał. Dobra.
O, widzisz, taki jeden duży jest nawet. Widzisz tego dużego? Łaził tu.
O, w mordę jak.
O Boże, coś kręci, coś pokazujemy.
Trochę.
Ile mamy krabików? Dor zjedzony.
Milion.
Dobra, ja też nakręcę jakiś filmik. Czekaj, nie, nie ruszaj. No, weź rękę. O, tyle mamy krabików.
No wszystkie małe tak naprawdę, jeden jakiś większy, to trzeba...
To weźmy tego jednego, no.
Ale nie lepiej złapać, zrobić porządną pułapkę i ten. Aj, to wiadro. Teraz tak. Jeszcze teraz wypuść tu. Ja będę godzinę wypuszczał krabiki.
<laughs> Jeszcze się nie dadzą złapać.
No właśnie, tego nie przewidzieliśmy.
Ty, jaki wielki. No nie da się ich złapać, gówniaków małych. To jest duży, tego akurat bierzemy.
O cholera.
No i co ja zrobię?
Chyba musisz iść po te duże szczypce najwyżej.
Nie, bo im krzywdę zrobię już. To tak nie można.
No. Mordę jeża, tego nikt nie przewidział.
Tego nie da się złapać.
Tam trzeba...
Z ryby nic nie dostałem.
Miłosz, ty tam wkładasz rękę i wyciągasz.
Ja?
No,
No.
Czemu?
to był twój pomysł. No jak mamy to teraz uratować?
Krabiszcz, krabiszcz.
W złym miejscu założona siatka.
Czemu? Są małe.
No, same małe.
Jest tam jeden duży, ale tak to...
Dobra, jedyne co jesteśmy w stanie wyjąć, to głowę. To nie ucieka.
No, przyszedł pan właściciel.
Głowa. Co z niej w ogóle zostało?
W ogóle, pokaż, nie, ja zrobię, stop, stop, ja muszę zrobić tego zdjęcia.
Co zostało z głowy? Nic. Zjadły wszystko.
Dobra.
Dobra. Ja nie mogę. Ale się najadłem.
O ty, patrz, jaki tam jest jeden duży.
No ale to jak to miłość teraz złapać? Weź sobie go do ręki i sobie go złap.
A no i co jeszcze?
O, właśnie, może tak. Że wyjdą.
No.
No nie, no wszystkie.
A to będziemy czekać do jutra. O, jeden już poszedł.
No patrz, jakie sprytne.
Nie, tego, no nie, no jeden duży poszedł.
Patrz, ale komunikację jakby miały. Wszystkie znajdują tą dziurę.
No.
To tak, akcja kraby skończyła się no sukcesem, ponieważ y, jeden duży nam uciekł, a w sumie wszystkie wypuściliśmy, ponieważ, no jakby to powiedzieć, były za małe. Nie chciało nam się ich robić, więc dzisiaj na głębszą wodę wypuścimy klatkę razem z bojką i nam się złapią jakieś giganty. Taką mam nadzieję, a teraz płyniemy na ryby. A tutaj niestety się dowiedziałam, że najpierw trzeba wyciąć przegrzebkę, a dopiero potem coś tam do gorącej wody, albo w ogóle nie do gorącej wody.
No to pewnie będziemy je robić.
Tutaj są... A, na patelni. Tutaj są wycięte przegrzebki. Tutaj jeden pierwszy wycinany.
To jest mój pierwszy.
Muszelki po przegrzebkach. No i będzie pysznia. Test. I jak obrać przegrzebka? Proszę, taki wielki przegrzeb. Teraz go będę obierać. Trzeba mu tutaj wbić i jechać po muszli, żeby mu się odcinały te wszystkie. Tutaj palcem się podpierać. O. I jedziemy po muszli, żeby yy, jakby odciąć jego mięśnie i flaki i wszystko od muszli. Więc to właśnie robię. O. Ok. Jeszcze. O. Teraz akurat ten łatwo wychodzi, ponieważ da się go oderwać albo nie, ponieważ coś tam się on chyba zniszczył. O, dopiero teraz coś mu przybiłem. Tutaj jego flaki wyszły. Fu. O. Teraz typa dopiero odrywamy. Dla flaki, flaki wywalamy. O.
Płuczemy przegrzebka w wodzie. Porządnie płuczemy przegrzebka. Tutaj resztki flaków też wywalamy. O. I wychodzi taki przegrzebek. Ładny, bez flaków i można wrzucić do mięsa. I tak właśnie się obiera przegrzebka. Przegrzebki, nasz obiadek. Proszę, tak wyglądają na patelni z czosneczkiem, tłuszczykiem. Tak wyglądają na talerzu. O. Tutaj jeden przegrzebek jest taki. Tutaj makaron taki ostry. No i tutaj więcej przegrzebków.
Chciałam rzucić tylko ten, o, ten czosnek.
Pyszne przegrzebki. Obiadek. Test już zrobionego przegrzebka. Tutaj mamy makaron, taki czerwony, ostry. W sumie już mówiłem o tym. Przegrzebki z, z czosneczkiem na patelni smażone. Próbuję. Przegrzebek. Czuć w nim czosnek. Smakuje jak ślimak. Potem też, też czuć morzem. Dziwnie. No najbardziej yy, smakuje jak ślimak, bo jadłem kiedyś ślimaki, no to bardzo dobry jest. Trochę twardawy, ale jest bardzo dobry.